Wszyscy do mojego gabinetu natychmiast. Wykorzystując poprzednie doświadczenia, postanowiliśmy przedstawić różne koncepcje, których wspólnym mianownikiem jest rozwój istoty ludzkiej. Zgodnie z sugestią pani dyrektor, kolejny numer poświęcimy wychowawcom czyli ludziom, którzy nas kształtują. Osobowość człowieka formuje się w dzieciństwie. I dlatego po raz pierwszy dział mody zaprezentuje projekty dzieci. Co to za bzdury? Wasze propozycje nie mają związku z profilem mojej firmy. To początek. Dopiero zaczynamy. Prawda? Chcemy wprowadzić nowe zasady gry rynkowej. Pańskim przedsiębiorstwem kierują ludzie sukcesu, będący jednocześnie ojcami i synami. Sądziłem, że to poważna firma. Nie interesuje mnie tania psychologia. Nie powierzę moich interesów w grupie nieudaczników, na której czele stoi niedoświadczona matka. Nie pozwolę, żeby Pan krytykował mój zespół i mnie. Gdyby był pan matką, zajmij się pracą wariatką. Kto jest wariatką? A nie mówiłem? Wezwijcie ochronę. No, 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 no. No opino, Już jesteście? Tak Chciałam mieć pięć minut spokoju nic z tego. Mam teorię. Gdy pojawia się dziecko, życie się kończy. Wszystko się kończy. Weź małą. Padam z nóg. Śmierć. To był horror. Piekło. Cyrk. Mama Lola miała zły dzień Nie mów tak Dzidzia cię usłyszy Wierzę, nie jestem jej mamą Ani ja Ani ty, ani ja Plakatujemy całe miasto Lorena przyszła? Dobry wieczór Pracuję w sądzie rodzinnym i opiekuńczym Dostaliśmy zawiadomienie o małym dziecku. Muszę porozmawiać z rodzicami albo podejmę zdecydowane kroki. Niech pani wejdzie. Która jest matką? Proszę posłuchać. Zadałam pytanie. Pani jest matką? To bardziej skomplikowane. Mówimy o dziecku. Trzeba wszystko wyjaśnić. Nazywam się Grace, miło mi. Matka? Znajoma ojca. Opiekujemy się Claritą. Gdzie ojciec? Muszę z nim porozmawiać. W tej chwili to niemożliwe. Poproszę, żeby do pani zadzwonił. Teraz. Spokojnie. To jest normalny dom. Dziecku nic nie grozi. Wręcz przeciwnie. Przedstawię w dobrym świetle instytucję i panią. Prowadzę popularną audycję radiową. Dość tego. To jest Grace. Wampiry nocy. Dla mnie może być Draculą. Mówię poważnie. Za drzwiami czeka patrol. Necesito, Proszę mnie skontaktować z jej rodzicami I albo trafić się na komisariat. A dziecko do sierocińca. Klient dostał furię. Straciliśmy go. Nie oferował zbyt wiele, ale to znana marka. Tak się nie robi. Przyznaję ci rację. Liczę na to, że Perez Pardo się nie dowie. Zgoda? Jeśli zaprosisz mnie na kolację. Dobre wino. Twórcza dyskusja. Poznasz moją żonę. I mój dom. Jaka jest ta żona, Idom? Żona, córka, pies. Ale dopiero za kilka dni, bo Karola zmienia wystrój salonu. Nie śpieszy mi się. Świetnie gotuje. Dania podana o walnych talerzach. Właśnie tego brakuje w firmie, tej jedności. Tu są tylko problemy. Niektóre się nawarstwiają. Czuję presję na plecach. To moja firma, moja domena, ale w każdym biurze jest zdrajca. Bywa groźny. Musisz uważać. Musisz Nie ma dowodu. To nie auto, tylko dziecko. Sądzi pani, że handlujemy noworodkami? Jestem znaną osobą, a nie kryminalistką. Zajmie się wami wymiar sprawiedliwości. Spotkamy się w sądzie. To ty, wariatko? Moja córka, mój skarb. Kto to? Matka dziecka. Muszę się upewnić. Ma pani jakiś dowód? Metrykę? Płakała, gdy cię nie było. Bardzo przepraszam. Uwielbiam twój program. Beto zasłużył na całusa. Przepraszam za najście. Musimy pogadać. Kompletnie ci odbiło. Zjawiasz się, zostawiasz dziecko i kartkę, po czym znikasz. Nie wiedziałyśmy, co robić. Przepraszam z całego serca. Byłam zdesperowana. To niczego nie wyjaśnia. Ojcem Clarity jest mój mąż. Odszedł, bo znalazł u mnie zdjęcie Lalo. Kochałam Lalo. Był miłością mojego życia. Oddałam mu wszystko, a on mnie skrzywdził i odebrał mi męża. Chciałam się zemścić. Uspokój się. Bardzo Was przepraszam. Nie denerwuj się. Zadam Ci pytanie, żeby zamknąć ten rozdział. To nie jest córka Lalo. Tego drania? Nigdy w życiu. Mówiłam Ci, że nie jest jego córką. Dzięki za wszystko. Jedziemy na rowerze. La vamos a Tęsknię za nią. Si. Yo me Lubiłem się nią zajmować. Wkurzało mnie, że nie chcę spać, ale była urocza. Przyzwyczaiłem się. To nie jest najwłaściwsze słowo. Dzieci wywołują różne uczucia, czasem dziwne. Może budzi się we mnie instynkt ojcowski? Co ci jest? Nie wiem. Napijmy się. Za Klaritę. Za matki. Za wszystkie matki na świecie. Z wyjątkiem Loreny. To wariatka. Za moją mamę, która jest daleko.